Hello, hello! Witam się z Wami wspaniałą książką, chociaż mroczną, Gorsza niż śmierć, pani Cary Hunter. Dostałam ją do recenzji od wspaniałego wydawnictwa Filia, a premiera była piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. I powiem Wam, że tego dnia naprawdę wychodziły mega świetne premiery książek, także wszystkie Wam polecam. piętnastego maja, zapamiętajcie, wpiszcie w internet, wszystkie możecie czytać jak lecą. Idealne. A już zwłaszcza w tym wydawnictwie. <laughs> Słuchajcie, tę książkę w ogóle można uważać nie tylko za zwykłą powieść, ale też i tak naprawdę za dziennik, w którym dołączone mamy akta toczącej się sprawy, jakieś tam ważne maile z laboratorium, urywki rozmów telefonicznych, opisy konkretnych osób z Wikipedii, wolnej encyklopedii internetowej, opisy filmów z konkretnymi osobami dotyczących treści, jakieś tam raporty D N A, akta spraw karnych, testy na zdrowie psychiczne, listy i, i naprawdę wiele innych rzeczy, które bardzo mocno udokumentowują właśnie tutaj drugą sprawę, która jest prowadzona. Powiem Wam, że ta książka jest mega dokładna i wydaje się tutaj, jakbyśmy sami byli policjantami i mieli dostęp do każdego dowodu, który tylko policja mogła zdobyć. Odnosząc się do treści, to nie czytałam żadnej innej książki, która by była poprowadzona właśnie w taki sposób. W pewnym momencie sama zaangażowałam się emocjonalnie, no i zaczęłam, wiecie, węszyć razem z policją. Gdyby ktoś nie powiedział mi, że to książka, ja bym ją wzięła za historię prawdziwą. Już sam początek rozpoczyna się wielkimi niewiadomymi, gdyż ktoś zgłasza przez telefon, że słyszy coś niepokojącego. Udaje mu się podać jedynie adres, a reszta rozmowy jest y, mocno zamazana. Kiedy wymiar sprawiedliwości przyjeżdża na miejsce, zastają staruszka, który prowadzi ich do swojego domu, wiecie, tak na spokojnie, żeby pokazać konsekwencje obrony własnej. Będąc wnikliwą, tak jak i policja, dostrzegłam, że coś w zeznaniach staruszka, no, no niekoniecznie się zgadza. Oni byli tak bardzo zgrani, i mężczyzna, i kobieta. Idąc tropem, wychodzi na jaw, że dawna sprawa jednak z tą sprawą też ma związek. Chodzi o matkę, która zabiła swoje nowonarodzone dziecko. Wiecie, mamy nawet do przeczytania tutaj jej wywiad z psychiatrą, który również był zaniepokojony jej zachowaniem. I sprawa zaczyna balansować między tą starszą historią, a tą obecną i tym, co będzie dalej. I im bardziej dalej, tym jesteśmy bardziej wstrząśnięci. Naprawdę, być może opowieść nie byłaby tak oszałamiająca, gdyby nie te wstawki z prowadzonego śledztwa właśnie w dawniejszym czasie. Przez jakiś czas miałam wrażenie, że całkiem niedawno doszło do tej sprawy, gdyż no, wstawienie takiego szumu medialnego jakby potwierdzało dokonanie makabrycznej zbrodni, która jakby była teraz. Wiecie, no bardzo książkę Wam polecam. Ona pobudziła mnie bardziej niż kawa. <laughs> Każdy rozdział pokazuje, w jakim jesteśmy miejscu i czy badamy sprawę ze strony inspektora, czy z ogólnych przekazów wiadomości, bo to się akurat tutaj y, rozróżnia. Taki prawdziwy hardcore na jednej nodze. Jak widzicie, próbuję Wam tak w miarę pokazać. Tutaj właśnie macie listę rozmów. Wszystko, wszystko będzie tutaj ukazane innym drukiem. Co, gdzie się dzieje, czy to było wcześniej, czy to było później, widzicie? Także no naprawdę mega książka i, i te wszystkie właśnie wstawki sprawiały, że no nie, nie brało się tego jako opowieść, tylko jakby taki, taki dziennik z życia policjanta, w którym no, robił to, robił to, robił tamto, sprawdzał.
I to było ciężkie, ciężkie do przeżycia, ale idealnie tak jakby gładkie do przeczytania, bo jak tylko zaczniemy ją czytać, już po prostu się w to wkręcamy i czekamy, tak jakbyście, wiecie, nagle roztrząsali jakąś sprawę, idziecie tu, dowiadujecie się tu, włączacie telewizor, jesteście. I to wszystko się dzieje właśnie w tej książce. Także uważam, że książka naprawdę mega fantastyczna. Bardzo, ale to bardzo Wam ją polecam. Do usłyszenia, misiaki. Pięknego dnia. Pa, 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 pa.